Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Sube, witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Mm, W zasadzie to podkreślimy sobie makro sytuację, pod którą gramy. Lokalnie tutaj za bardzo wiele, za dużo nie ma dla mnie znaczenia tak naprawdę. Jak ktoś śledzi, to wie, o co chodzi. A mianowicie gramy o to, czy będzie początek bessy z tej strefy, czy będzie kontynuacja i potencjalny bull run, i zaraz sobie mówimy wszystko, co i jak, i podsumujemy sobie, czemu czekamy i tak dalej. E, mamy z takich nowinek zamknięcie miesiąca i miesiąc zamknął się pod starym A T H. Jest to wstępnie wiadomość, której nie chcemy widzieć, mm, i jest to wstępnie podwalina pod to, że może być tutaj dystrybucja. I nie patrzę na to patternowo, nie obchodzi mnie, że nie wiem, w tamtym okresie mieliśmy double topa i rejection. Cała zbudowana narracja, cały zbudowany kontekst ma dla mnie znaczenie pod rejection z tego A T H pod koniec hossy, ponieważ jest to podwalina pod to, żeby te wszystkie konteksty robiły stąd reversal, tak? Nie ma znaczenia jakoś tam patternowo czy schematycznie, że to jest double top i to musi spaść. Jest to podwalina pod to, że wiele rzeczy, które obserwujemy, składa się na to, że możemy stąd gdzieś tam pomału budować te szczyty. I znaczenie ma dla mnie to, że gramy kontekst trzymiesięczny, tak? Zeszliśmy korekta do fair value gapa siedemdziesiąt pięć tysięcy, trzymiesięczny fair value gap, tam ocenialiśmy dołek i to jest nasze internal liquidity, którego targetem jest external liquidity w postaci e, naszego mm, A T H. Tak samo miesięczne, tak? Mamy cały czas trend miesięczny wzrostowy, zejście po wewnętrzną płynność, jakim jest fair value gap, e, potwierdzenie dołka i pójście po external, zewnętrzne szczyty A T H jako target tych, mm, tego ruchu, tak? E, I co jest niepokojące, to fakt, że mamy w tym momencie pierwszy raz tak potężną podwalinę na dywergencję kończącą hossę, tak? Jeśli chodzi o cały kontekst, jaki tylko mamy, sześciomiesięczne momentum, najwyższe jakie mamy, gdzieś tam zaczyna się budować od góry na naszych yy, oscylatorach, tak? Trzymiesięczny interwał na momentum jest praktycznie na szczycie, tak jak każdy poprzedni kończył. Mamy, po, mamy z każdym, z każdym cyklem coraz niższe momentum i mamy bardzo blisko podwalinę pod to, żeby gdzieś tam robić szczyt trzymiesięczny, tak? Więc to też gdzieś tam trzeba mieć na uwadze, że stąd może być reversal, tak? Trzymiesięczny model dobija swój target i na rejection możemy zbudować reversal. Yy, I V WAP, ten żółty na dole, już praktycznie krosuje poziom zero, a jak krosujemy poziom zero, to pojawia się kropka na oscylatorze. To są takie podstawy Market Ciphera. Za każdym razem, gdy ten żółty V WAP to jest takie szybsze momentum, Krosuje poziom zero, mamy szczyt na momentum. I tu jest też bardzo blisko tego aspektu. Dwumiesięczne momentum to samo. Yy, mamy bardzo bliski szczyt i zawsze to kończyło szczyt hossy. Miesięczne momentum to samo z hossy na hossę. Każda hossa, każdy cykl się kończył z miesięcznym momentum na szczytach, czy to był double top, czy pojedynczy top, czy ostatnio double top. Teraz mamy wyjątkową sytuację, bo mamy pierwszy raz potrójny szczyt, tak? Mamy gdzieś tam już kolejny dołek potwierdzony i mamy tak samo gdzieś tam na uwadze to, no, że jest to aspekt, który no nie możemy olać jako to, że to zawsze był historycznie szczyt hossy, tak? Te wszystkie interwały najwyższe na szczytach, które właśnie się budują. I mając na uwadze, że mamy podwalinę pod to, że kończy się, może się tu skończyć model miesięczny, może się skończyć model trzymiesięczny i zacząć reversal z price action i wspiera to jeszcze gdzieś tam momentum, no to trzeba mieć po prostu na uwadze, że może to być najlepszy okres również na to pod kątem wykresu, że ta bessa się stąd zacznie, czy to ma cyklicznie sens, czy nie. Gdybyśmy yy, zerknęli jeszcze na dwutygodniówkę, jest to ten aspekt, który też omawiamy od dawna, że chciałbym zobaczyć bardzo bearishową dywergencję dwutygodniową, żeby mówić o szczycie hossy. O tym już gadamy przez praktycznie całą hossę, jak tylko sobie omawiamy to wszystko, kiedy się może zakończyć. Tak jak na ostatniej hossie mieliśmy szczyt dwutygodniowego momentum, taki bearishowy niski i taką dywergencję skończyła się hossa. To jest taki bezpośredni trigger lokalny yy, pod te wysokie interwały, tak? I tu też jest podwalina pod to, że jakbyśmy się zamykali jedna, dwie, trzy świeczki pod tym A T H, domyka nam się dywergencja dwutygodniowa i malejące money flow też nam to potwierdzi z czasem, tak? To długoterminowo będzie się potwierdzało coraz bardziej, że jest źle. Obecnie jest podwalina, że to się może w ogóle zacząć dziać. Tygodniowe momentum, które jest od dołka hossy, cały czas rosnące money flow, cały czas rosnące struktury. Tu pierwszy raz mamy podwalinę pod to, żeby robić reversal i mamy bardzo bearishowe momentum, które jakby się teraz zamknęło w taki sposób, jaki widzimy z dywergencją na A T H, może to być bezpośredni trigger na początek dużych spadków i każda hossa się kończyła na malejącym money flow tygodniowym, tak, bezpośrednio od góry. Tu tak samo była dywergencja, taki sam aspekt, jaki teraz mamy i mamy malejące money flow, tu to samo, podwalina na malejącym money flow na dywergencję jako bezpośredni trigger końca hossy. Malejące money flow na tygodniowym interwale, każda hossa się kończyła, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, piąty raz gdzieś tam z rzędu się to może wydarzyć i wszystkie interwały to wspierają i właśnie pod kątem price action ma to znaczenie, reversal z A T H jako koniec modelu miesięcznego i trzymiesięcznego. Jeżeli zrobimy rejection i przede wszystkim spadniemy pod ten dołek, który grabnął, zgarnął naszego fair value gapa trzymiesięcznego i miesięcznego, czyli w tym momencie taki ruch i spadek pod to potwierdzi nam, że jest bessa dla mnie, nie? Bo to już dawno będzie podomykane momentum, które pójdzie w dół, e, dwutygodniowa dywergencja, tygodniowa dywergencja i price action, które zrobi reversal. I gdzieś tam mam to cały czas bardzo mocno na uwadze, że możemy mieć już szczyt hossy, nie wymuszam tego. E, z drugiej strony wybicie A T H, kontynuacja, kontynuuje nam cały model i możemy mieć prze-, klasyczny scenariusz, w którym, tak jak wcześniej, tak, mieliśmy internal fair value gapa miesięcznego, external, ekspansja nad górę, stworzenie nowego i powtórka z rozgrywki, tak? Jeżeli tu wybijemy to górą i nieważne, czy tam będzie target sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, jak tylko wybijemy A T H taką mocną ekspansją jak ostatnio, yy, możemy mieć przedłużenie do samego, wtedy powtórka z rozgrywki, tak? Jakiś szczyt, odreagowanie i potencjalnie mm, tak samo szczyt drugi wobec yy, tego, co teraz omawiamy, dosłownie kopiuj wklej i koniec cyklu by pasował idealnie nawet na listopad, tak? Gdybyśmy gdzieś tam dostali ekspansję, to listopad może być fajnym szczytem i coś takiego finalnie. Jest duża szansa, że w tym okresie, gdybyśmy dostali ekspansję, może być alt season. Nie jest to potwierdzone, na pewno chcę widzieć alt season, gdyby Bitek wybijał tutaj szczyty, a nie jakby negował. I jedyne, co teraz, na co teraz czekamy, to jest fakt, czy Bitcoin potwierdzi tą ekspansję, czy ją zaneguje. Jak zaneguje, im dłużej będziemy lecieć w dół, im dłużej będziemy lecieć bokiem, tym gorzej to będzie wyglądało na momentum. E, bezpośrednia dystrybucja lokalna na dziennym interwale, którą też omawialiśmy ostatnio, e, że gdybyśmy dostali coś takiego na oscylatorze, czyli gdzieś tam, tak jak teraz, mamy na uwadze odreagowanie, e, do weekly fair value gapa, z tego weekly fair value gapa pójście po A T H, najlepszy dla mnie gdzieś tam scenariusz, e, i jakby miał być reversal, to koniec modelu tygodniowego, który tu zrobi market structure shifta na górze i spadek pod ten, jakbyśmy grabnęli tego weekly, pójście po A T H, nie, nie, brak ekspansji nad A T H i reversal pod ten dołek, to już mamy zmianę modelu tygodniowego, który zmieni potem model miesięczny, który zmieni model trzymiesięczny i tak jedno za drugim. I trigger z daily możemy mieć bezpośredni, tak? Czyli jakby tutaj z tego daily dostać pełną reakumulację, dystrybucję na malejący money flow i dywergencję wobec A T H, to mamy bardzo mocny trigger pod szczyt hossy, tak jak było to w listopadzie, tak? Malejące money flow, reakumulacja, pójście po A T H, rejection i nie ma tematu. I tak jak tam to rejection to była korekta, bo lecieliśmy po miesięcznego fair value gapa, po trzymiesięcznego fair value gapa, y, tak teraz nie mamy po co schodzić na dół, tak? Jeżeli tu nie będzie ekspansji, to nie mamy po co schodzić na dół. Gdybyśmy zrobili taki ruch, To dla mnie już to nie ma sensu, żeby wyfilować te tygodniowe i dopiero lecieć do góry, bo to się przeciągnie tak mocno w czasie, że nawet cyklicznie nie będzie miało to gdzieś tam sensu, więc dlatego albo teraz, albo w ogóle. Pod to też się wyprzedałem z altów. Wstępnie jest to bardzo dobra decyzja i na tym teraz stoimy, tak? Uważam, że Bitcoin i tak grabnie drugi raz A T H i wobec tego tam będzie najlepsza decyzja, czy się wyprzedać, czy nie tak naprawdę. I czekamy na potwierdzenia. Nic nie ma dla mnie lokalnie znaczenia w aspekcie tego, czy z czasem potwierdzimy dywergencję i zmienimy te modele, czy wybijemy właśnie A T H i to momentum i tak się wyciągnie pod kolejne wzrosty, przedłużając ten cykl, tak? Więc jest idealne miejsce na szczyt hossy, bo takiego, takich podwalin jeszcze w tym cyklu nie mieliśmy. Tak jak pamiętacie, gdzieś tam podczas całej tej hossy omawiamy nawet ten ruch, że to były tylko korekty pod dalsze wzrosty, korekta pod dalsze wzrosty. Nie, nie było takiej podwaliny na koniec cyklu, jak w tym momencie mamy i nie można tego bagatelizować, tak? E T H to samo. Tak jak pamiętacie, mamy przepotężne podwaliny pod to, żeby zrobić niższy szczyt w tej strefie, w której jesteśmy. I też mamy trzymiesięczne momentum już dawno na szczycie od tego szczytu styczniowego, grudniowego, pod to też się wyprzedawaliśmy z altów i tak dalej. Dwutygodniowe momentum, które zrobiło też niższy szczyt i e, lokalną dywergencję właśnie wobec tego cztery tysiące i miesięczne, które gdzieś tam też robi dystrybucję w czasie e, i mamy stworzonego na tym spadku miesięcznego inwersa dwa tysiące osiemset, strefa, którego omawialiśmy, że i tak powinien gdzieś tam, jak byliśmy jeszcze na dole, omawialiśmy, że nawet w najgorszym przypadku mamy podwalinę, żeby pod to pójść i robić dalsze spadki, nie? Więc tak samo jak A T H jest key levelem yy, swoim na kontynuację, tak dla E T H to jest key level na kontynuację. Póki co mamy idealną reakcję z tego poziomu yy, z dywergencją dzienną i tak samo gdzieś tam omawialiśmy, że jest duża szansa spaść po weekly fair value gapa w tej strefie i zobaczymy, czy tak też się w ogóle stanie. I pięknie to się zgrywa, tak? Key level na E T H pod potencjalną kontynuację już spadków, czy key level na A T H w tym samym momencie dotknięty na Bitcoinie. I teraz tylko czekamy na potwierdzenia, albo w tą stronę, albo w tą stronę, nie? Bitcoin na dominacji cały czas gdzieś tam no, mamy silny trend wzrostowy, yy, lokalnie lecimy gdzieś tam bokiem, próbujemy coś tu zbudować. Yy, tak jak wiecie, no, targetujemy ten szczyt sześćdziesiąt sześć procent, który jest właśnie weekly fair value gapem i Fibonacci siedemset osiemdziesiąt sześć.
Ale gdybyśmy tu zrobili szczyt, to bym się też nie obraził i to się będzie wiązało z tym, że wybijamy też. Gdyby tu dominacja zbudowała szczyt i w tym samym czasie Bitcoin wybije A T H i Ether swój target dwa tysiące osiemset, to prawdopodobnie zaczniemy alt season, nie? Więc zobaczcie, jak to wszystko gdzieś tam się też zgrywa. Tu daily robi gdzieś tam potencjalnie dystrybucję, te interwały są na szczytach, ale są bardzo bullish mimo wszystko. Ciężko porównać w ogóle ten ruch do tych wcześniejszych, tak? Tu była przepotężna dywergencja, bardzo bearishowy szczyt w momencie, gdy się alt season zaczynał. Tu mamy przepotężne money flow, takiego jeszcze nigdy w historii tutaj nie mieliśmy, takiego bull runu. I ja się nie zdziwię, gdyby faktycznie gdzieś tam była bessa bez alt seasonu i to już dawno to zwiastuje. Yy, I dopiero gdzieś do, do dołka kolejnej hossy się to wszystko tak zdystrybuuje, że będzie bardzo bearish na dominacji, yy, ale to mówię, daleka przyszłość jeszcze, żeby to potwierdzać. E T H do B T C tak samo, nie? Yy, bardzo duże różnice widać w tym cyklu do tamtych. W covidzie, gdzie był dołek na Bitcoinie i E T H przed ostatnią hossą, ten wykres E T H do Bitcoina był bardzo bullish, nie? Mieliśmy momentum bycze, trendy bycze, yy, wszystko tu było, zobaczcie, jak wyglądało weekly, weekly momentum, nawet samo w sobie, bardzo bycze, całe trzy lata tak naprawdę, tak? E T H do Bitcoina był byczy od samego dołka hossy. Tutaj mamy bessę od tamtego szczytu hossy i ten wykres nadal nie, nie, nie pokazuje żadnej, totalnie żadnej siły i to nie jest trigger pod wzrosty w żadnym wypadku, nie? Tak samo jak mieliśmy właśnie tam na szczycie bardzo bullishowe chmury, bardzo wysokie momentum miesięczne. Zobaczcie, ile czasu musiało minąć, żeby zrobić dystrybucję. I tutaj też się to wszystko fajnie zgrywa pod to, żeby ten wykres zrobił tu wielką akumulację i gdzieś tam do początku nawet przyszłej hossy dopiero zrobić podwalinę pod takie coś, nie? Bo nawet tutaj ten dołek akumulował się ponad rok, czterysta, trzysta, pięćset dni, zależy jak na to spojrzeć, czy ten szczyt tak samo dystrybuował się z pięćset dni, tak samo ten dołek może się dystrybuować paręset dni, akurat hossa mogłaby się gdzieś tam e, bessa przejść bokiem i na przyszły cykl potężne, potężnie byczy rynek altów i będzie to widać z tych wykresów, które obecnie są bardzo bearish, nie? Ani money flow rosnącego na niskich interwałach, bardzo głębokie chmury, które są po prostu kontynuacyjne i momentum trzymiesięczne, dwumiesięczne cały czas spadkowe. Ciężko tutaj być bullish na tym wykresie, tak samo ciężko być bullish na yy, tym wszystkim, co mówiłem, nie? I gdyby się to spełniło, to ja bym nie panikował, bo możemy mieć naprawdę mocną podwalinę do tego.
gdyby się bessa potwierdziła, że przyszły cykl odda tak jak ostatni w altach, nie? I to będzie po prostu widać. Złoto pięknie się akumuluje lokalnie. Mieliśmy gdzieś tam podwalinę pod to, żeby z tego szczytu grabniętego lecieć po dół. Ostatnio sobie na live'ach omawialiśmy ten dołek, co trzyma nas właśnie na tym fair value gapie i mamy bardzo mocną akumulację wyjścia górą, tak? Czyli potencjalnie robimy gdzieś tam rajd na A T H w tym momencie i fajnie się to zaakumulowało. I złoto pokazuje siłę. Tak samo złoto do Bitcoina, które gdzieś tam cały czas pokazujemy, yy, monitorujemy pod kątem końca hossy na Bitcoinie, bo to też jest bardzo ważny aspekt. Yy, złoto względem bitka pięknie pokazywało dużo ładniej i czyściej i klarowniej szczyty niż sam Bitcoin na koniec hossy, tak? Jak Bitcoin yy, robił szczyt, złoto robiło wobec niego dywergencję, tak jak był właśnie szczyt hossy w ostatni, mieliśmy przepotężne dywergencje na dołku i złoto outperformowało Bitcoina i ten był w bessie tutaj, nie? Yy, dołek piętnaście K, dywergencja na szczycie, początek cyklu wzrostowego i obecnie mamy, omawialiśmy to ostatnio, dywergencja wzrostowa yy, na dołku i omawiamy cały czas ten ruch, od kiedy tylko zdefiniowaliśmy szczyt tygodniowy tutaj na tym, na tym lokalnym oporze, że jak tu złoto do Bitcoina potwierdzi dołek i wyjdzie górą, to dla mnie jest szczyt hossy, nie? I pięknie to też koreluje. Złoto właśnie do Bitcoina, czy też właśnie Ether do Bitcoina, czy sam Bitek, czy sam Ether, że może tu być faktycznie szczyt. Others do Bitcoina, czyli ten wykres wartości altów do, do Bitka, to samo. Mamy bardzo bearishowe, kontynuacyjne struktury i to się może też zakumulować w kolejne gdzieś tam półtora roku na kolejny cykl i ja jestem na to gotowy. Nie mówię, że tak się stanie, jestem na to gotowy. Jak to się będzie potwierdzało, to będziemy na pewno, będę na pewno robił typowo materiały pod to. Yy, dominacja U S D T, bardzo ważny aspekt, taki sam, bo co tu jest ważne? Chyba czwarty czy piąty tydzień, raz, dwa, trzy, cztery, piąty tydzień nam leci w kontekście tego, że dobiliśmy tego miesięcznego fair value gapa, którego omawialiśmy. Jeżeli tu potwierdzimy dołek, to może być bardzo źle. Chcieliśmy widzieć kontynuację pod, pod te dołki, kontynuację całego ruchu spadkowego i zobaczyć alt season w tym aspekcie. Jeżeli to się stanie, to alt season się potwierdza, nie? Jeżeli E T H, Bitek wybije A T H, alt season się może potwierdzić. Jeżeli E T H wybije dwa tysiące osiemset, alt season się może potwierdzić. Jeżeli ten wykres pójdzie po te dołki, alt season się może potwierdzić. I niepokojące jest to, że tutaj zaraz możemy mieć bardzo wysoki weekly dołek na momentum. Respektujemy ten miesięczny. Dwumiesięczne momentum praktycznie jest bardzo blisko dołka i trzymiesięczne momentum może zrobić dołek, gdyby się tutaj dalej akumulowało. I co jest ważne, mieliśmy grabnięty trzymiesięczny fair value gap spadkowy.
External target na dole, ten dołek grabnięty i tu możemy zrobić reversal. I gdybyśmy tu poszli po te szczyty i wybili ten szczyt, który zgrabnął naszego trzymiesięcznego fair value gapa, to sto procent nam się potwierdza bessa i tu leci po, lecimy po A T H. I to też jest do monitorowania mm, na bieżąco. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, sześciomiesięczne internal, external po A T H, grzejemy teraz opór. Ekstremalne nasze weekly fair value gapy, które były grabnięte, wokół nich mamy idealne, mm, idealnego, yy, idealnie pod ten weekly fair value gap daily dywergencja. Pytanie, czy tutaj też zrobimy jakąś korektę pod tego gapa, o którym mówimy, czy stąd lecimy po A T H i to A T H może być grabnięte. Yy, I dopóki gdzieś tam mm, jest podstawa tu zbudować szczyt, to to monitorujemy. I jeżeli Nasdaq potwierdzi tu szczyt i zacznie lecieć, to też potwierdzi to bessę na Bitcoinie, bo poleci po prostu za nim. I czy to będzie z tego weekly fair value gapa grabniętego? Mamy całe liquidity grabnięte, jakie tutaj mamy. Czy też dokończymy ten model sześciomiesięczny i reversal z A T H? Też jest takie, taka opcja. Nie chcemy tu widzieć reversalu w żadnym aspekcie, żeby lecieć po nowy dołek, bo wtedy lecimy na dół po ten trzymiesięczny fair value gap, o którym kiedyś mówiliśmy, na czternaście tysięcy. I to wszystko, jak tak sobie podsumujemy, to wygląda być albo nie być. Mm. I jest to bardzo po prostu ciekawe, tak? I wszystko ma tak naprawdę tylko i wyłącznie znaczenie pod tym kątem, czy Bitek wybije A T H, czy nie. Bo albo kończymy modele i robimy reversal, albo kontynuujemy modele i przedłużamy ten cykl jeszcze do listopada. I to momentum, które tu mamy, jeszcze po prostu yy, wzrosty wyciągną, tak? Yy, jeśli chodzi jeszcze o dolara, bo to jest bardzo ciekawy aspekt, no to nic tu się nie zmienia, jest bardzo bearish, jesteśmy w sześciomiesięcznym fair value gapie i co mnie niepokoi też, to tak jak wszyscy wiemy, Bitcoin powstał w dwa tysiące dziewiątym roku, ósmym albo dziewiątym, nie? Dziewiąty chyba, na hossie dolara. I bardzo mnie ciekawi, bo nie mamy na ten temat żadnych danych obecnie, co zrobi Bitcoin w czasie bessy dolara. Tak jak wiemy, historycznie gdzieś tam trzy cztery pierwsze lata spadków są najmocniejsze, potem wieloletnia konsolidacja dolara. Tu może być to samo, także kolejne trzy lata nam dadzą bardzo mocne spadki. Spadniemy na sam dół tutaj range i tu będzie kolejna jakaś tam wieloletnia konsolidacja. Bardzo jestem ciekawy, jak na to może zareagować Bitcoin, gdyby dolar zrobił taki ruch do dołu w kolejnych latach, a na to się zapowiada po tym, co widzimy. I nie mamy właśnie danych na to, co zrobi Bitcoin w takich warunkach, jak mieliśmy też parę razy na bessie dolara, tak? Czy od dwa tysiące tutaj pierwszego roku dwa tysiące ósmy dołek i obecnie gdzieś tam widać podwaliny na szczyt w tym cyklu i pójście po te dołki. Mm. No. Tak to by wyglądało. Mm. Nic dla mnie nie ma znaczenia, podkreślam. Żadne wskaźniki w tym momencie też tak naprawdę ani nic. No, mam podwaliny pod to, że robimy szczyt i price action robi szczyt i tak naprawdę jedynym teraz wskaźnikiem, jaki dla mnie istnieje, najważniejszym w tym wszystkim jest A T H. Czy wybijamy, czy robimy re-, re-, reversal. Jak zrobimy reversal, to się podomykają wszystkie bearishowe struktury, jakie tylko mamy. Nie ma po co iść na dół, jeżeli już robimy model trzymiesięczny i miesięczny po wybiciu A T H. Dlatego to jest tak istotne, co tu się stanie, nie? No jest jak jest, czekamy grzecznie sobie na rozwój, czy te dywergencje się będą domykały, czy zrobimy rejection z A T H. Liczę, że jeszcze ten A T H będzie grabnięte pod daily dystrybucję i dywergencję, tak jak to było w styczniu. Jeżeli, czy nieważne, czy robimy dołek z tej strefy, w której jesteśmy i pójdziemy po A T H, czy robimy do tego weekly fair value gapa, co bym bardziej preferował i dopiero A T H, rejection z Bitcoina tutaj i dywergencja daily, full out z rynku, nie? No w sensie full out i tak jesteśmy na moim kanale, e, bardzo na plus nam to też oczywiście wyszło i obecnie monitorowanie po prostu sytuacji, co się może wydarzyć. Nasz portfel na spotach tak naprawdę no, sprzedaliśmy na dziesięć procent, potem na sześć procent, e, na plusie i obecnie jest mm, około minus dziesięć procent na minusie, więc dwadzieścia procent alty poleciały od naszego wyprzedania się sumarycznie to z portfela i nie ma to znaczenia tak naprawdę, nie? Dla nas obecnie, tylko monitorujemy, czy warto się w ten rynek znowu ładować. E, Total trzy też nie omówiliśmy chyba, też bardzo ciekawy aspekt. Dopy-, dopóki Total trzy utrzyma tego, tą strefę, tego weekly order blocka, który tu mamy, do samego tego dołka, ta strefa jak będzie utrzymana, to jest potencjał iść do góry, nie? Mamy gdzieś tam weekly momentum na szczycie, te niskie interwały na szczytach, pod to też się właśnie wyprzedawaliśmy, yy, i drop mocny na altach dostaliśmy, ale struktura jeszcze jest ogólnie lokalnie, yy, nienaganna, nie? I dopóki się utrzymamy w tym order bloku, to jest szansa na kontynuację do góry. Jeżeli tu polecimy pod ten dołek, to dla mnie ten wykres leci na łeb po nowy dołek. Tak to wygląda, no być albo nie być pod każdym kątem, tak fifty fifty dawno nie byłem. Wiemy, na co czekamy pod każdym kierunku. Mm, i to jest najważniejsze, to jest najbardziej istotne. Wiemy, co potwierdzi nam alt season potencjalny i bull run. Wiemy, co potwierdzi koniec hossy. Co się narysuje, to się narysuje. Ważne, że wiemy, na co reagujemy.
I tak to wychodzi, nie? Czekamy na bieżąco, wszystko na Telegramie i na Discordzie omawiamy. Zapraszam serdecznie. Zostawcie suba, zostawcie lajka, jak na bieżąco korzystacie z tych materiałów i są przydatne. I czekamy sobie grzecznie na to, co się po prostu wyklaruje. Ja nie jestem stronniczy jakiś, że to musi być koniec hossy, pamiętajcie o tym, omawiam te aspekty, bo takiej podwaliny pod to nie mieliśmy jeszcze w tym cyklu. Eee, czy ma to sens cyklicznie, czy nie, to już jest druga sprawa. Ja tego nie będę olewał. To, czy się to potwierdzi, to jest druga sprawa. Na ten moment najważniejsze jest po prostu to, że ja jestem gotowy, że to się w ogóle może stąd potwierdzić i wiem, że jak wybijemy A T H, to cały cykl się jeszcze przedłuży, na pewno do listopada i cykliczność się cała zachowa. No i obiektywnie patrząc, no to nie ma znaczenia, tak, czy wybijemy, czy nie, bo jeżeli na to spojrzymy z takiej perspektywy bardzo szerokiej, nawet pod takim kątem, który omówiłem, i E T H do B T C ma się zreakumulować tutaj przez półtora roku, jeżeli E T H ma zrobić nawet bessę z tego miejsca i dobić, nie wiem, osiemset dolarów, pięćset, trzysta, nie mam pojęcia, co targetować, to tak naprawdę przyszły cykl może być jedną z największych okazji dla nas i te wykresy będą mogły robić w końcu takie wyniki, jakie robiły w ostatnich latach, tak? I E T H do B T C by się wtedy zreakumulował i takie E T H, nawet biorąc pod uwagę, żeby spadł do tego ekstremalnego order blocka, to stąd do A T H potem mamy już parę tysięcy procent. Wiele altów mogłoby zrobić okazję życia, potwierdzając te ruchy, nie? Więc ja tam nie uważam też, że to jakaś katastrofa. Raczej traktuję to jako jedną z najlepszych okazji na przyszłe cykle. Gdyby się potwierdziła teraz bessa bez alt sezonu, bo te alty, nie oszukujmy, no, są w takich strefach, że ciężko spekulować, że mają po co spadać. Mm, tak naprawdę wiele tych altów mogłoby zrobić takie korekty jak Link, korektując poprzednią hossę i dopiero przyszły cykl zrobi mega, mega bullrun, gdyby się w ogóle potwierdziło, nie? Tu też trzymiesięczny momentum jakiś ruski szczyt, dwumiesięczny szczyt, gdzieś tam no bardzo się wyczerpują te wykresy w skali ogólnej i pójście po te ekstremalne supporty, ja jestem na to gotowy. Dopiero w przyszłym cyklu gdzieś tam pójścia po A T H. Gdyby się potwierdził alt season z tej strefy, gdzie teraz jesteśmy, to stąd możemy lecieć po kolejne szczyty i to się jeszcze nie zanegowało, nie? To jest najważniejsze w tym wszystkim. Ale co jest kluczowe, ja jestem na to gotowy.
Wiem, co mi to potwierdzi. Wiem, co chcę widzieć pod wzrosty. I to jest tylko czekanie na to, co omówiłem. Tyle. Dzięki. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Mm, widzimy się wtorek, czwartek, szesnasta na live. Przepraszam, w czwartek live'a nie będzie niestety. Mm, wtorek tylko będzie live szesnasta. I tyle. Mm, dzięki Wam bardzo, pozdro, trzymajcie się i czekamy na potwierdzenia.